Ruszamy w trasę na Riwierę Makarską. Mamy tam plan na plażing Brela, a później może jeszcze jakąś rybkę w innej miejscowości. Ewentualnie, jeżeli będzie nam się bardzo nudziło i będziemy mieli bardzo dużo czasu, to Biokovo Skywalk, ale to się jeszcze zobaczy. Chwilowo jesteśmy w Omis, czyli dokładnie w tym samym mieście, w którym wczoraj zjeżdżaliśmy na Tyrolce i po raz kolejny stoimy w korku. Tak więc Omis jest miastem bardzo fajnych tyrolek, cudownych plaż, doskonałego jedzenia i korków.
To, że tu jest dużo ludzi, jest pewnym niedopowiedzeniem. Plaże Makarski uginają się od ludzi.